Streamuję od jakichś ośmiu lat i przez ten czas przez moje ręce przetoczyła się cała masa rozmaitego sprzętu. Jednak jedna rzecz się nie zmieniła. Jeżeli chodzi o karty przechwytujące, to zawsze towarzyszył mi sprzęt firmy Avermedia. Jakiś czas temu dostałem nową kartę przechwytującą Avermedia Live Gamer cztery K, dlatego postanowiłem przygotować dla Was mały materiał dotyczący tego urządzenia. Zacznijmy od początku. Czym tak właściwie jest karta przechwytująca i do czego służy? W skrócie jest to urządzenie, które pozwala przechwycić źródło H D M I i może to być komputer, konsola czy na przykład kamera, a następnie możemy ten sygnał wysłać do monitora oraz do programu do streamowania. Korzystanie z takiej karty jest bardzo istotne, kiedy chcemy streamować czy nagrywać obraz z konsoli. Dzięki temu z łatwością przechwytujemy grę, a wyjście na karcie pozwala nam normalnie wyświetlać obraz na monitorze czy telewizorze. A co jeśli chodzi o komputer? Działa to na podobnej zasadzie i umożliwia przechwytywanie obrazu z jednej maszyny i wykorzystania drugiej, aby ten obraz streamować. Osoby decydujące się na dwa komputery i kartę przechwytującą mają tę zaletę, że nie obciążają nagrywaniem komputera, na którym grają, dzięki czemu można na przykład ustawić wyższe detale, nie ryzykując przy tym spadku F P S-ów. Sam korzystam z takiego rozwiązania, bo po prostu daje mi to większą kontrolę nad nagrywaniem, a do tego mogę spokojnie grać na najwyższych detalach. Dodatkowo drugi komputer może w pełni skupić się na nagrywaniu i streamowaniu, gwarantując najwyższą jakość materiału. Skoro wiemy już, czym jest karta przechwytująca, to rzućmy okiem na nasz model. Avermedia Live Gamer cztery K kosztuje około sześćset złotych. Jest to wewnętrzna karta przechwytująca oparta na interfejsie P C I Express X cztery Gen dwa. Całość zamknięto w atrakcyjnej, kratkowanej obudowie, w której znajduje się również radiator, a z boku umieszczono kolorową diodę, która symbolizuje tryb pracy karty. Z tyłu urządzenia znajdziemy wejście i wyjście H D M I dwa zero. Zrezygnowano natomiast z cyfrowego wyjścia audio. Jeżeli chodzi o możliwości przechwytywania, to tutaj robi się niezwykle ciekawie. Karta może przechwytywać obraz cztery K Ultra H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę z obsługą H D R-u. Do tego tysiąc czterysta czterdzieści p w stu czterdziestu czterech klatkach i dziesięć osiemdziesiąt p w dwustu czterdziestu klatkach i dokładnie tak samo prezentują się możliwości pass-through, czyli przesyłania tego sygnału dalej. W pudełku, poza papierologią, znajdziemy kabel H D M I dwa zero, ale nic innego nie jest nam potrzebne, żeby z tej karty korzystać. Przy instalacji sterowników instaluje nam się również program RECentral, ale powiem szczerze, że nigdy go nie używałem. Warto jednak pamiętać, że jeżeli zależy Wam na przechwytywaniu obrazu H D R, to będziecie musieli z niego korzystać. Jeżeli chodzi o instalację i łatwość obsługi, to tutaj nie ma najmniejszych problemów. Kartę wpinacie w odpowiedni slot na płycie głównej, instalujecie sterowniki i wszystko już jest gotowe do pracy. Karta będzie widoczna w oprogramowaniu takim jak O B S czy wspomnianym wcześniej RECentral. Z mojego doświadczenia wynika, że wewnętrzne karty gwarantują mniejszą awaryjność i w przypadku Live Gamer cztery K Nie natknąłem się na żadne problemy. Karta chodzi bez zarzutów, nie zacina się, nie muszę jej restartować, nie mam problemów z synchronizacją dźwięku czy innymi rzeczami, także tutaj ogromny plus. Musicie pamiętać, że jeżeli korzystacie tylko z jednego komputera i to z niego chcielibyście nagrywać czy streamować, to taka karta nie zapewni wam żadnych korzyści. Dodatkowo musicie spełniać pewne wymagania hardware'owe, szczególnie w przypadku streamowania czy nagrywania materiału cztery K sześćdziesiąt klatek z wykorzystaniem technologii H D R-u. Dla mnie, poza kamerą i mikrofonem, karta Avermedia jest jednym z podstawowych narzędzi wykorzystywanych w pracy. Pozwala mi na streamowanie i nagrywanie materiału w najwyższej jakości, bez jakiegokolwiek obciążenia głównego komputera. Dzięki temu mogę spokojnie odpalić każdą grę w maksymalnych detalach. Karta umożliwia przechwytywanie cztery K w sześćdziesięciu klatkach oraz innych rozdzielczości w rozmaitych prędkościach, ale powiem szczerze, że dla mnie najważniejsze jest przechwytywanie i przesyłanie obrazu Full H D w stu czterdziestu czterech klatkach, dzięki czemu mogę w pełni wykorzystać częstotliwość odświeżania mojego monitora i uniknąć brzydkiego efektu screen tearingu na nagraniach. Kartę wykorzystywałem również podczas streamów z malowania figurek czy sklejania modelu czołgu. Do karty podłączyłem swoją lustrzankę i mogłem streamować z aparatu w najwyższej jakości. Możliwość korzystania z wyższych rozdzielczości jest zabezpieczeniem na przyszłość, gdybym na przykład zdecydował się na streamy w wyższej rozdzielczości, czy gdybym chciał nagrywać gameplaye w rozdzielczości cztery K. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że karta Avermedia Live Gamer cztery K to najlepsza na rynku karta tego typu, która ma więcej funkcji i niższą cenę niż konkurencja. Jeżeli planujecie streamować czy nagrywać na dwa komputery lub z konsoli, to nie ma lepszej rzeczy, którą mógłbym wam polecić, niż właśnie to urządzenie.